Witam na kolejnym filmie. Dziś zgodnie z zapowiedzią pierwsza część porównania mierników. Tym razem będą to mierniki wielofunkcyjne, które są używane na przykład do przeprowadzania sprawdzeń okresowych i odbiorczych instalacji elektrycznych. I temat ten się wziął z tego, że padła taka propozycja na live'ie, żeby zrobić porównanie mierników. Ja zdecydowałem się podzielić z uwagi na obszerność materiału na kilka części to porównanie i to, czy to powinien być jeden film, czy też kilka części, piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Jeżeli tutaj byłoby zainteresowanie odnośnie takich testów praktycznych i ktoś chciałby udostępnić swój sprzęt na potrzeby testu, proszę o kontakt, czy to w komentarzu, czy to kontakt e-mailowy, ponieważ to porównanie mierników jest robione jako test całkowicie niezależny. Tutaj nie wypożyczam sprzętu od żadnego z producentów do tego celu, albowiem chciałbym to wszystko pokazać w sposób jak najbardziej obiektywny. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto przycisk znajdujący się pod ekranem. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. Oczywiście nie jest to tak, że pierwszy lepszy z brzegu miernik będzie się nadawał do wykonywania sprawdzeń odbiorczych i okresowych instalacji elektrycznych. Tutaj trzeba brać też pod uwagę to, czy spełnia wymagania określonych norm. Jeśli chodzi teraz o wymagania norm, jakie muszą spełniać mierniki parametrów instalacji elektrycznych, są one zawarte w normach serii PN EN 61557. Tam można znaleźć zarówno wymagania ogólne, jak i te bardziej szczegółowe dla każdej grupy pomiarów. Mam tutaj na myśli pomiar ciągłości przewodów ochronnych, pomiar rezystancji izolacji, pomiar impedancji pętli zwarcia. Też są wymagania na przykład dla mierników bezpieczeństwa sprzętu elektrycznego tutaj zawarte, no i tym podobne rzeczy.
Dostęp do norm można uzyskać na przykład na stronie Polskiego Komitetu Normalizacyjnego, czy też w czytelni norm. Jeśli już wiadomo, jakie będą wymagania norm musiały zostać spełnione, czas teraz na prezentację mierników, które wezmą udział w dzisiejszym porównaniu. Udział wezmą następujące modele: UNI-T UT 593, Sonel MPI 525, Kyoritsu KEW 6516, Fluke 1662, Metrel MI 3102 HBT. Te modele zostały przedstawione tutaj na tej oto planszy. Jednym z kryteriów, jakie bierzemy pod uwagę przy zakupie sprzętu, jest cena. Często można się spotkać ze stwierdzeniem: cena czyni cuda. Ja przy instalacjach elektrycznych nieraz mówię, że cena cudów nie czyni, bo co tanie, to jest drogie. Często się też spotykam ze stwierdzeniem, po co inwestować. Ktoś woli sobie zrobić po taniości parę lat i później zmieniać. No, jak kto woli. A jak teraz przedstawia się sytuacja, jeśli chodzi o ceny dotyczące mierników, które będą obiektem dzisiejszego porównania. Ceny poszczególnych sprzętów przedstawiają się następująco. UNI-T UT 593 można już kupić od 1266 zł 16 groszy, Sonel MPI 525 od 8346 zł 96 groszy, Kyoritsu KEW 6516 od 4432 zł 5 groszy, Fluke 1662 od 4162 zł 23 groszy, Metrel MI 3102 HBT od 6599 zł. To są ceny podane z dnia 25 lipca tego roku. Oczywiście może być tak, że trafi się na jakąś promocję i dany sprzęt uda się kupić taniej. Te ceny dotyczą się mierników, wraz ze standardowym wyposażeniem, które jest do nich dedykowane. Nie wliczam tutaj wyposażenia dodatkowego, o którym będzie też mowa w dalszej części filmu. Równie ważną kwestią, jeśli chodzi o wybór mierników, jest też ich wyposażenie. Zarówno standardowe, jak i dodatkowe. Przedstawia się to w sposób następujący. Oczywiście tutaj sytuacja jest bardzo podobna, jak ma to miejsce w przypadku samochodów. Mamy pułap cenowy, od jakiego zaczyna się teraz cena danego modelu. Idziemy do salonu, no i zaznaczamy sobie opcję konfiguracji. Okazuje się, że cena może nawet i przekroczyć wartość dwukrotności tego podstawowego modelu. Z miernikami tutaj też jest podobnie. Ja tutaj przedstawię ceny przykładowych elementów wyposażenia dodatkowego dla poszczególnych sprzętów. Więcej informacji będzie można znaleźć na stronie producentów z uwagi na objętość materiału. I tak, jeśli chodzi o UNI-T UT593, najtańszy miernik w zestawieniu, który można kupić już za nieco ponad 1266 zł. I okazuje się, że nie mamy żadnych informacji na temat dostępnego wyposażenia dodatkowego. Ja tutaj szukałem też tego w instrukcji obsługi. Nie znalazłem takich informacji. Myślałem, że tu będzie coś więcej dostępne, a jednak, no jak widzimy, niska cena, brak wyposażenia dodatkowego. No cóż, może taka polityka firmy. Jeśli chodzi o miernik Sonel MPI 525, tutaj podaję takie przykładowe elementy wyposażenia dodatkowego wraz z cenami. I co tutaj mamy? Adapter AGT 32P, adapter gniazd trójfazowych, można kupić od 290 zł. Adapter AGT 63P, adapter gniazd trójfazowych od 418 zł 20 groszy. To są ceny dla wersji 5-bolcowej. Można kupić adapter WS04 z wtykiem kątowym Uniszuko już od 258 zł 13 groszy. Adapter Auto ISO 2500 to jest adapter do pomiarów rezystancji izolacji. Ja też takiego adaptera używam. Można go kupić już od 1283 zł. Adapter TWR1J do testowania wyłączników różnicowo-prądowych można kupić od 1265 zł 70 groszy.
To są ceny z dnia 3 sierpnia 2025 roku. I tu jeszcze takie przykładowe elementy wyposażenia dodatkowego. Adapter OR1 USB do transmisji radiowej od 272 zł 89 groszy. PE6 oprogramowanie do tworzenia protokołów pomiarowych i cena takiego oprogramowania zaczyna się od 1000 zł. Jeśli chodzi o wyposażenie dodatkowe dla miernika Kyoritsu KEW 6516, co możemy kupić? Adaptery pomiarowe 82,59 to jest kod producenta, już od 319 zł 80 groszy. To są takie adaptery do gniazd wtyczkowych. Zestaw przewodów kod 7272 od 1291 zł 50 groszy. To są akcesoria do pomiaru rezystancji uziemienia. Trzeba je dokupić. Sonda pomiarowa wydłużona tutaj od 51 zł 66 groszy. Ja chciałbym też nadmienić, że również przewody na szpulkach są też dostępne jako opcja dla mierników Sonel. I tutaj w przypadku miernika Sonel MPI 525 mamy w standardzie przewody na szpulce niebieski i czerwony o długościach odpowiednio 15 metrów i 30 metrów oraz dwie sondy ostrzowe. Przewody o większych długościach są dostępne jako opcja. Miernik UNI-T UT593 nie posiada funkcji pomiaru rezystancji uziemienia. Również dla miernika Fluke 1662 nie udało mi się znaleźć informacji na temat dostępnego wyposażenia dodatkowego. Jeśli zaś chodzi o miernik Metrel MI 3102 HBT, również na stronie producenta mamy bardzo długą listę wyposażenia dodatkowego. Ja tutaj podam takie najciekawsze i być może najczęściej wybierane pozycje, można powiedzieć. Adapter do pomiaru rezystywności gruntu tutaj od 1234 zł 60 groszy. Kalibrator do stosowania z miernikami instalacji od 1840 zł można takie urządzenie dostać. To urządzenie może być też stosowane z innymi miernikami. No ono do czego służy? Do sprawdzania poprawności wskazań mierników. Jednak trzeba pamiętać, że używanie kalibratora nie zastępuje nam konieczności wzorcowania, tylko traktujemy to jako coś, co nam pozwoli Wyrywkowo sprawdzić, czy aby miernik działa prawidłowo, kiedy na przykład mamy do wykonania dużą ilość pomiarów na obiekcie i nie chcielibyśmy, żeby się później okazało, że trzeba będzie pomiary powtarzać, no bo coś z miernikiem jest nie tak. Cęgi prądowe o dużej dokładności. Tutaj do pomiarów prądów upływowych mamy od 1021 zł 85 groszy. Cęgi prądowe do pomiarów natężenia prądu do 1000 amperów to jest od 1021 zł 85 groszy. Też sondy do pomiaru rezystancji izolacji. Tu chodzi o rezystancję izolacji podłóg i ścian. W zestawie są dwie sondy od 367 zł 65 groszy. Chciałbym tu zaznaczyć, że również taka sonda do pomiaru rezystancji izolacji podłóg i ścian jest dostępna jako wyposażenie dodatkowe miernika Sonel MPI 525, sonda Sonel PRS-1. Tylko tam jest jedna sonda, jeżeli chcemy dwie, no to musimy sobie zamówić dwie sondy. Jeszcze co tu możemy znaleźć? Adapter do pomiaru gniazd trójfazowych z przełącznikiem od 834 zł 51 groszy. To jest taka przystawka, którą się podłącza do miernika i do gniazda trójfazowego. Mamy przełącznik wybierania trybów w zależności od tego, co chcemy tam zmierzyć. Cęgi prądowe do pomiarów prądu stałego czy też przemiennego można dokupić już od 1167 zł 27 groszy, a także zestaw do pomiarów uziemień, tutaj 50 metrów, chodzi o tą długość tego najdłuższego przewodu. Od 1004 zł 82 groszy jest on dostępny. Tutaj dość ciekawie jest to rozwiązane, że mamy w standardzie też przewody do pomiarów rezystancji uziemień i dwie sondy, no i po prostu można dokupować cały taki zestaw do pomiaru rezystancji uziemień. Są jeszcze dwa takie zestawy dostępne jako wyposażenie dodatkowe. No jak widać, co kraj to obyczaj, można by powiedzieć. Tak więc to by było tyle, jeśli chodzi o takie informacje wstępne dotyczące porównywanych mierników. Widać tutaj wyraźnie, że dla sprzętów, które charakteryzowała wyższa cena, można zauważyć, że jest też dłuższa lista wyposażenia dodatkowego. Dlaczego tak jest? O tym właśnie teraz powiem. Dlatego, że taki sprzęt będzie musiał mieć siłą rzeczy Nieco bardziej skomplikowaną budowę wewnętrzną. Na pewno będzie nieco bardziej skomplikowane musiało być też oprogramowanie, a to wszystko ma wpływ na cenę. Są też takie mierniki, jak tu można było zauważyć, do których nie można dokupić wyposażenia dodatkowego, ale okazuje się, że wszystko, co jest niezbędne, dostajemy w standardzie. Chciałbym też zwrócić uwagę na to, że wśród wyposażenia dodatkowego poszczególnych mierników, które biorą udział w porównaniu, znajdują się też elementy, które mogą być stosowane we współpracy z miernikami innych producentów niż takie akcesorium zostało dedykowane, więc warto to też mieć tutaj na uwadze. Film ten też pokazał wyraźnie, że cena cudów nie czyni. Jak widzimy, miernik UNI-T UT593 jest najtańszym z mierników, które biorą udział w porównaniu i okazuje się, że nie posiada on funkcji pomiaru rezystancji uziemienia. Nie mamy żadnych informacji na temat dostępnego wyposażenia dodatkowego. No cóż, jak widać, niska cena z czegoś się wzięła. To nie jest tak, że coś bierze się z niczego. Jeszcze też będzie mowa tutaj o tym zapewne przy okazji porównywania parametrów poszczególnych mierników, o których będzie mowa w kolejnym odcinku tego porównania, gdzie będzie porównanie tych pięciu mierników pod względem takich parametrów jak pomiar ciągłości przewodów ochronnych i połączeń wyrównawczych oraz pomiar rezystancji izolacji. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka porównania mierników i kolejnych filmów.